Cześć, nazywam się Anna Dominika Sikora i chciałabym Cię bardzo zaprosić na mój nowy wideoblog. Teraz, żeby być ekspertem w jakiejkolwiek dziedzinie, czy prowadzisz własną działalność, czy działasz w marketingu sieciowym, nieważne co, nawet jeżeli chcesz, żeby wszystko w domu fajnie pracowało, musisz być ekspertem. Żeby być ekspertem, na pewno potrzebna jest wiedza i doświadczenie. Nie ma teraz problemu z wiedzą, dlatego że jest szeroko dostępna. Prędzej jest problem z tym, że nie wiadomo, z czego korzystać. Jest tak duży szum informacji, że gubimy się w tym, co już wiemy, dlatego że nie potrafimy wszystkiego wykorzystać. Znam ten problem, dlatego że sama, chcąc być, być ekspertem, starałam się mieć jak największą wiedzę i ciężko było mi tą wiedzę wyłuskać spośród dostępnych pozycji na rynku. Dlatego postanowiłam prowadzić blog i pokazać Ci, wskazać Ci najlepsze publikacje, które pomogą Ci osiągnąć sukces w jakiejkolwiek dziedzinie byś chciał. Jeżeli chcesz być ekspertem, jeżeli chcesz być menedżerem, zarządzać ludźmi, umieć pracować sam ze sobą, to mam nadzieję, że ten wideoblog pomoże Ci i że poznasz dzięki mnie te pozycje, które naprawdę warto jest poznać i z których warto jest czerpać i uczyć się na nich właśnie. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam Cię. Śledź mnie, oglądaj mnie na Facebooku, szukaj mnie na Twitterze i mam nadzieję, do zobaczenia już wkrótce. Cześć!